Siemano, siemano, z tej strony MinecraftTigerGL, witam was po raz setny na moim kanale i w kolejnym odcinku z serii Slenderman's Shadow. Tak. Dzisiaj gramy sobie w Prision, ale zanim zaczniemy, chciałbym wam przekazać, że po ostatnim odcinku się posrałem. Żartuję. E, nie, ogółem byłem trochę zdenerwowany i nie swój. Ale no nieważne, gramy w Prision. Trochę mi robię to psychikę, ale sprawdzimy godzinę. siedemnasta trzydzieści. Wiem, wcześnie. Powinieneś nagrywać wieczorem, ale nie nagrywam. Jest strasznie. Boję się. Nie wiem, co mnie spotka tu. Zostawię racę, żeby kolejny gracz, który się przy tym posra, mógł ją znaleźć. Od razu puszczę pałia. A nie, bo to są do pojemniki do jedzenia. Co z tego? Żygi dla tego, dla Slendera to tam żaden problem, nie? Piecyk! Możemy zrobić zupkę. Z flaków i w ogóle ze wszystkiego. Yo! Hach, bardzo śmieszne. Raca. Slender. <laughs> Niegrzeczny chłopak z niego, niegrzeczny. Wiecie, co to znaczy, nie? Przy okazji mogę się już posrać. Pójdziemy tak. Ale fajnie. I... It came from... It, it came... It came from the forest. Będę oryginalny. To przyszło z lasu. No właśnie, to. Dobra, na lekkim sprincie. Żeby nie było syfu. Jest ostro, jest fajnie, jest fajnie, jak w kombajnie. O, tu byliśmy. Kurde. Szczerze zgubiłem się. Always watching. Fuck yeah! Cieszę się, że Slender, że mnie cały czas oglądasz. Ty pornusie. Te moje miny są boskie. Myślałem, że to jest kartka, a to wentylator. <gasps> Slendy jest blisko. Tam byliśmy, bo wywaliliśmy racę. Ale... Drabina. Czemu nie mogę od razu wyjść? What the fuck? Tak od razu po prostu... O, o, nie ma mnie, o. Tak. Nic z dupy, nic z kupy, no. Wiecie, o co chodzi. No, no, że po prostu wy, wychodzę i mnie nie ma. Kartluszka. Talk my girl, no coming from me. Oh fuck. Ale ja dziewczyny nie miałem, więc... What the fuck? Oj. Nie, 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 nie. Wiedziałem, że chciał miał wrócić. Wiedziałem, że chciał miał wrócić. Stał, stał ten łysy murzyn. Hej! No cześć!
O, o, biały nyger. No hej. Ja nie, nie, go tam nie było. Uff. Slender. Wystraszył mnie, wam powiem szczerze, że mnie wystraszył. Ale... Na, na, na. Na, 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 co to jest? What the fuck? Halo, policja, nie ma nikogo. Ustawię racę, żeby mnie nie widział. Nie mogę tu wejść. Jak tak tam wejdę, to on mnie złapie. Ale to jest jeden pies, i tak mnie złapie, tak. Może go flankuję. <gasps> Nie ma wyjścia stąd, what the fuck. Uff, nie ma go. Ale mam farta. Co za farciarz? Pierniczony. <gasps> Ty pierniku. Przyznaj się. Przyznaj się. Aha, tej, on już przy wyjściu stał. Hmm. Slender, no weź się, nie rób z siebie baby, chłopie. Weź się w garść. Łatwo ci mówić. <laughs> Łatwo. Ale nie jest takie łatwe życie pustelnika. pięć na osiem, fuck yeah! Ale teraz... O kurde. Ale teraz cicho. Ścienie, no chyba. Ściana mnie złapała! No ściana mnie złapała. Dlaczego ściana mnie złapała? Nie wiem. Jeszcze raz. Ostatnia próba. Dwie miały być na odcinek, więc będą. Chyba Malaga. Malaga tiki taki. Idziemy. Ale tym razem idziemy w drugą stronę. Będzie szybciej. Jezu, jakie lagi mam. Odlaguj się. Odlagował się. Stawię tu, że tu niby byłem. Ale fajnie, jak w kombajnie. Może mi się uda z sześć kartek zebrać. Och, to ja wam mówię. Wtedy to możecie, wiecie. Mnie... O, idziemy tu od razu. To jest ten ślepy zaułek, żeby nas potem nie złapał, nie? Nie oddychaj, nie oddychaj. Mnie tu nie ma, Slender. Mnie tu nie ma. Ciemno jak... Nie powiem gdzie. What the fuck, nic nie widzę.
Gdzie? A. Aha, no cześć, no cześć. Ej Boże, dziwne to, bo w sumie... W sumie to on stoi tutaj. Nie, nie boję się. Widzę chyba cię. Nie, nie boję się. Obsrałem się. Hmm. Stefan, Stefan, nazwę cię Stefan. Stefan, proszę cię. Albo nie. Mm. Trzy. Trzy, trzy. O. Fifty. O, fifty, siema. Fifty cent? Are you kidding me? Huh? Nie, you are killing me. You motherfucker. Jakiś motherfucker is, uh, is... He's trying to kill me. He's not poczytalny. No, no. On jest jakiś... Nie tego. Nie ten teges. Magiczne miejsce. Always watching. Woohoo! Cieszę się, Slender. Zawsze obserwuję, nie wiem czy wierzę jej. Czy jej wierzę. Wierzę jej. Czy nie wierzę. Boli mnie głowa, ile mogę srać, spać. Ostatnia nocka w mojej celi, tylko noc, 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 płoną światła lamp albo rac. Akurat pa pasuje ta piosenka naprawdę do tego Slendera. Bo tylko noc, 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 płoną światła lamp albo latarki. Ktoś mnie zawsze obserwuje, nie wiem czy wierzę jej. Zaraz. Ta jej to jest Slender? Hmm, to zmienia postać rzeczy. To ja się bałem kobiety? What the fuck? What the fuck? Gdzie on był? No. O, siema. Ale eleganckie ubranie jak nie wiem co. Dobra, tak więc skończyliśmy to tym pięknym pożegnaniem z nim. Hello, hello, Teletubbies mówią papa. No i tak czy srak cztery na osiem. Pierwsza próba była lepsza, ale trochę dłuższa mi się wydaje. Albo taka sama, nie wiem. No w każdym razie, jeżeli wam się spodobało i chcecie częściej i więcej Slenderów, typu takich właśnie map, e, zapraszam do lajkowania i udostępniania, i subskrybowania, i w ogóle do wszystkiego. E, z tej strony Minecraft Tiger, po tamtej Slender, plus cztery kartki, e, a na dokładkę kisiel i mokre gadki i sayonara. Puuu,